Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch smartfonów, czyli Honor 20 Lite kontra Sony Xperia 10. Jak to wygląda temat w przypadku podzespołów Xperii? W dziesiątce mamy Snapdragona 630, 3 GB pamięci RAM, strasznie mało. I w przypadku Honora mamy Kirina 710 GB pamięci 4. Oba telefony, jak widzicie, wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, który szybciej odpala aplikację, który lepiej zarządza pamięcią. W ich przypadku to samo zróbmy w przypadku gier, więc lecimy. Allegro. Tutaj, jak widzicie, Honor. AliExpress. Jak dla mnie, no widać również. Ceneo dla Honora. Jedziemy dalej. Galerię. Tutaj też bardziej Honor. HBO Go. Tu wygrywa również Honor. Ipla. No też dla Honora. Nie jestem klientem Plusa. Czemu Ipla ciągle myśli, że jestem w plusie? Jak DJD.pl? Również dla Honora. Mapy. Też Honor. Cóż mamy dalej? Dalej mamy Player.pl. Też dla Honora. Następnym aplikacją będzie OLX. Honor. Pyszne.pl. Również Honor. Pizza Portal. Honor. Sklep Play. Też dla Honora. Spotify. Honor. Xperia wolniejsza. TapTalk. Też dla Honora. Idziemy dalej. TripAdvisor. Co będzie? Też będzie dla Honora również. Wygrywa Honor. Twitter. Honor. Xperia nie. Nadąża. Uber.
Dla Honora. Wykop. Też Honor. Mamy YouTube. W YouTubie. No też ewidentnie Honor. No widać, że ten Snapdragon 630, 3 GB pamięci RAM w Xperii, no nie daje radę to. Znaczy no daje to jakoś radę, jak widzicie. No ale nie jest takim żadnym demonem, a Honor 20 Lite tym bardziej nie jest demonem, więc no dosyć wolno. Dobra, sprawdźmy, co jest w ramie. Allegro w obu przypadkach poza ramem. AliExpress widzę, że to samo. Idziemy dalej. Ceneo. Też restart aplikacji. Galerię. Tak samo. Jedziemy dalej. Dalej mamy HBO Go. Też jesteśmy zrestartowani. Ipla. Też restarcik. Jak dojadę.pl. Też restart. Dalej mamy mapy. Mapy. No jak widać też nie jest dobrze. Kolejny jest player.pl. Tutaj podobnie restart. OLX też nie w ramie. Pyszne.pl też restart. Doczytuję od zera listę. Pizza Portal. No ciężko ująć to. Sklepy tu widać, że w ramie. W drugim przypadku również. Spotify ubite. Następnie mamy TapTalk. Też jest poza pamięcią RAM. TripAdvisor również źle. Następnie jest Twitter. O, tu w ramie, a tutaj nie, więc o, jedna rzecz w końcu gdzieś w ramie. Znaczy nie druga, no bo też były, sklepy były, więc tutaj Ubery ubite, wykopy. No tu można powiedzieć, że może w ramie. I mamy YouTube'a. YouTube też poza pamięcią. No więc źle. Źle w obu przypadkach tych smartfonów. Więc to mi się średnio podoba. Oczywiście Xperia 3 GB no to mało, ale Honor ma 2 GB więcej, a też również źle ta pamięć RAM funkcjonuje. Dobra, przejdźmy do gier. Sprawdźmy, jak będzie w przypadku gier. Lecimy. Asphalt 9. Który będzie szybszy? Zaraz się okaże. Na razie ciemno. I cóż, który wyjdzie pierwszy? No jak widać, bardziej Honor. Chociaż kątem oka rzuciłem gdzieś indziej w tym momencie, ale uszy mnie nie zawiodły. Asphalt 8. Co tu będzie? Również Honor, ale Xperia zaraz po. Dobra, następny tytuł. Temple Run 2.
Mamy Honora znowu pierwszego, praktycznie całą długość animacji. Czekamy, jak widzicie, Xperia no nie jest jakimś demonem. Następnie mamy Subway Surfers, Honor 20 Lite, a Xperia w tyle. Czekamy, czekamy. No długo czekaliśmy. Dead Trigger 2. Same działanie animacji widzicie, klikam, tu już coś się dzieje w Xperii, zamułka. No tutaj 20 Lite już odpaliło grę. Następnie mamy Asphalt Extreme. Znowu Honor. Dobra. Unkilled. Czyżby znowu Honor też wygrał? Tak coś przeczuwam. Wygrał Honor. A Xperia wisi. I mamy tutaj ostatnie PUBG. No więc widać, że po odpalaniu aplikacji gier, no lepsza opcja Kirin 710 niż na pewno Snapdragon 630. Co do RAMu, na razie niezbyt dobrze w jednym i w drugim. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku pozostawiania gier w pamięci. Ale poczekajmy, najpierw niech nam się odpali PUBG. Ale widać też, że również tutaj wygra Honor i to bez problemu. Co też widzicie na ekranach. Na Xperię czekamy. No i dopiero coś tu się w ogóle zadziało. No dobra, no to tutaj wniosek jest, jaki powiedziałem przed chwilą. Jeszcze zobaczmy, co pozostało w ramie. Asphalt 9 poza pamięcią RAM. Następnie mamy Asphalt 8, też poza pamięcią RAM w obu smartfonach. Następnie będziemy mieli Temple Run 2, też ubite w obu. Subway Surfers to samo.
Dead Trigger 2. Źle. Asphalt Extreme. Tu coś w ramie w Honorze. Kolejny. No dawaj. Następny telefon, który nie potrafi wracać też dobrze do ekranu głównego. Honor tak samo często. No to jest irytacja. Tu widzicie, że też źle. No, przycięcie w Xperii piękne było widać. No wracaj. Klikasz, klikasz, kombinujesz, chcesz coś zrobić. Wisi. Super. No i PUBG też poza ramem w obu. No więc oczywiście zarządzanie ramem leży i kwiczy w jednym i drugim smartfonie. Jest to do duszy, jest go za mało, no i dziękuję. Oba smartfony no, do wysokich lotów nie znależą, ale no, gdyby zastanawiać się między jednym a drugim, to chyba lepszy jest Honor niż Xperia, która no, nie rozumiem, jak można było zrobić smartfon z 3 GB RAMu, z tak słabym procesorem, który trochę kosztuje, ceny możecie zobaczyć, no trochę według mnie nieopłacalny interes. Dobra, tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. Macie jakieś pytania, piszcie na dole. Linki do społeczności, profil Patronite, dzwoneczek, subskrypcje, komentarze. Oczywiście playlisty odnośnie jednego i drugiego są. Tyle. Sony XPERIA 10 kontra Honor 20 Lite. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!